Nie igraj z aniołem w pozostałych rolach. Dziennik 92 Do Pana, ze szpitala Jak to się stało? Zaraz tam będę Co się stało? Cecilia miała wypadek, i stan jest ciężki Gdzie jest? W szpitalu Czerwonego Krzyża, idę z Tobą I co zrobiła Pani Cecilia? Nic, wysłuchała mnie nie miała wyjścia. Poprosiłam, żeby sobie poszła. To musiało ją zaboleć. Chociaż postąpiłaś słusznie. Moja żona miała wypadek. Nazywa się Cecilia Santos-Velarde. Jest. Jej ubezpieczenie pokryje nawet wysokie koszty leczenia, więc może pan ją zabrać do prywatnej kliniki. Nie będę jej przewoził. Ufam wam. Chcę ją zobaczyć. Chwileczkę. Moja żona miała wypadek. Nie wolno wchodzić. Muszę ją zobaczyć. Nie może pan. Po pierwsze, dlatego, że nie ma pan pozwolenia, a po drugie, w tej chwili lekarze usiłują uratować jej życie. Śpi? Tak. Zaraz wracam. Wychodzisz? Odwiedzę Olgę. Jest bardzo samotna. Przy okazji kupię coś na podwieczorek. Też zamierzam porozmawiać z Olgą. Mam do niej prośbę. Chciałabym, żeby pomagała mi w teatrze, bo sama nie dam rady. Amador powiedział, że będę potrzebowała asystentki. Olga się nada. Prawda? No tak. Potrzebujesz kogoś zaufanego. Nie obrażaj się. Tobie tego nie proponuję, bo kto opiekowałby się moim aniołkiem, nie może zostawać sam, a nie chcę go zabierać do teatru. Nie gniewasz się? Już nie. Wiesz, jak lubi się nim opiekować Nie zawsze będziesz musiała się nim zajmować W pobliżu jest żłobek dla dzieci, których mamy pracują Będzie pod dobrą opieką Te panie umieją zajmować się maluchami Są godne zaufania? Tak, mają doświadczenie w opiece nad dziećmi Dobrze, ale teraz to ja będę się nim zajmować. Pomyślałam, że Oldze przyda się trochę pieniędzy. Co ty na to? Forza zawsze się przydaje, ale nie wiem, czy przyjmie ją od ciebie. nie szkodzi. I tak jej zaproponuję. Pójdę już. Tym bardziej chcę zobaczyć żonę. Nie zabronicie mi. Wykonujemy polecenia. Przepuśćcie mnie. Proszę nie podnosić głosu. Środki ostrożności są po to, by chronić pacjentów. To moja żona. Sama pani powiedziała, że jej stan jest ciężki. Muszę ją zobaczyć. Chwileczkę. Zapytam doktora Pinte, czy się zgodzi. Ja nie mogę podjąć takiej decyzji. Proszę z nim porozmawiać. Może. Źle z nią. Słyszałeś pielęgniarkę? A jeśli mama umrze, zanim ją zobaczysz? Nie. Może rzeczywiście pojechała do i... Czyżby miała umrzeć przez nią? Zawsze mówiłam, że Mariciu sprowadza na nas nieszczęścia. Nie mogę zapomnieć, że byłam miła dla pani Cecili. Ale po co przychodziła? Myślałam, że o mnie zapomniała. Nie była tak podła jak inni w tym domu. Ale na niej też się zawiodłam. Jednak. Nie powinnam takiej traktować. Pani stanęła po jej stronie i pozwoliła, żeby mnie zaszczuli i wyrzucili z domu jak psa. Proszę. Szkoda, gadać. Ja nie mam pretensji. Stanęła pani po stronie córki. Zrobiło jej się przykro. Ależ jestem podła. Idzie pielęgniarka. Nareszcie. Doktor Pinto wyraził zgodę, ale może wejść tylko jedna osoba. Pani jest córką? Bo pacjentka ciągle ją wzywa. Ja wejdę. Zaczekaj tu. Sala numer 6? Co się właściwie stało? Jej samochód uderzył w betonową zaporę. Wie pani gdzie? W pobliżu Teatru Principal. Proszę mnie informować o wszystkim. Jestem mężem tej pani. Pozwolił mi pan wejść. Co z nią? Zrobiliśmy badania, obserwujemy ją. Nie wiemy, jakie obrażenia wewnętrzne mogła odnieść. Za wcześnie na diagnozę wiemy jedno. Stan jest ciężki. Oby nie umarła. Boże. Oby nie umarła. Oby umarła. Oby ją szlak trafił. Nie musiałabym się obawiać, że znajda zajmie moje miejsce, a ja wyląduję na ulicy. Niech by umarła. Oby umarła. Ma dużo pracy Ciągle próby i próby Przyniosłam ci kawałek ciasta Dzięki, sąsiadko A ja to co? Nie skosztujesz? Później Jak mówiłam, Mariciu dużo pracuje Myślisz, że dobre? Chyba tak oje. Nie zmarnuje się? Spróbujemy. Aby. Możesz śmiało zjeść. Dobre. Mariciu i chce ci płacić. Nie ma mowy. Pomogę jej, ale za darmo. Forsa zawsze się przyda. Zamierza ci płacić, bo stać ją na to Mam za co żyć Chętnie pomogę, Mariciu Jesteś uparta Sama z tobą dziś pogada Pewnie zabierze ze sobą dziecko Jest cudowne Dzień dobry Jak się masz, Candelario? Bardzo dobrze. Nie narzekam. Chcę się spotkać z Mariciu.